Dziś spotykamy się całymi rodzinami, aby w sposób ekologiczny zakończyć wakacje i w takim zdrowym stylu przystąpić do nowego roku szkolnego.
Jesteśmy na kolejnym Brzesko na rowerze. Bardzo fajnie zorganizowana impreza. Wszystko zapięte na ostatni guzik.
To już jest nasz trzeci rajd rowerowy i w tym roku jesteśmy dumni z syna, bo po raz pierwszy przejechał sam na rowerze, nie jako pasażer. Trasa bardzo przyjemna przez las, pogoda idealna, lekki wiaterek.
Wydarzenie co roku cieszy się coraz większym powodzeniem. Widzimy mnóstwo cyklistów, którzy przyjeżdżają nie tylko z gminy Brzesko, nie tylko z powiatu brzeskiego, ale mamy również gości i przyjaciół z Tarnowa, z Krakowa i z wielu innych odległych zakątków. Panuje tu fantastyczna atmosfera, cudowna, wyjątkowa, rodzinna i myślę, że to jest też magnesem do tego, aby przyjechać, cieszyć się ze wspólnego świętowania, ze wspólnego uprawiania sportu, pięknej dyscypliny, jaką jest właśnie jazda na rowerze, no ale też wyjątkowe krajobrazy, które tutaj mamy, zarówno w mieście, przepięknym mieście, jak i w jego okolicach, na trasach rowerowych w Lesie Szczepanowskim.
Na trasie również trudności, kamienie, można było się sprawdzić, jak idzie nam pedałowanie.
Uważamy, że trasa była dostosowana do osób w każdym wieku, odpowiednio zabezpieczona, odpowiednio oznakowana.
Świetna atmosfera.
Pogoda też nam super sprzyjała i jesteśmy bardzo zadowoleni, że uczestniczyłyśmy w tym takim fajnym wydarzeniu.
Co nam się najbardziej podobało? Chyba ta mgiełka od strażaków, taka zraszająca, chłodząca.
Troszkę szosy, troszkę asfaltu, każdy znajdzie coś dla siebie, dla całych rodzin, super. Pogoda się udała, super organizacja.
Bardzo nam się dzisiaj podoba tutaj. Fajnie zorganizowane wydarzenie. Świetna trasa dla rodzin z dziećmi. Ludzie fajnie się bawią, korzystają z różnych stoisk. Na pewno będziemy polecać i w przyszłym roku też przyjedziemy. Tak myślimy.
Staramy się jeździć co roku, także serdecznie polecam. Mam nadzieję, że za rok też będziemy.